Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Burger Shift Team Rush. Prolog, moi drodzy, prolog jeszcze, prolog, no strasznie głośna ta muzyka tutaj, ale bardzo, bardzo przyjemna gra jednoosobowa, zapis gry, mamy nasz dzień trzeci, jesteśmy pracownikiem, czyli wszystko tak jak było, tak zostawiamy, wysiadamy z auta, pisaliście mi, że słuchajcie, mega podobna gra do Fast Food Simulator, ale że też dla Was, według Was grafika jest lepsza, także ja mam takie samo zdanie. Lecimy, słuchajcie, sobie muszę przypomnieć, co ja tutaj ostatnio odblokowałam, co mamy nowego, czy trzeba zrobić jakieś zakupki. Otwieramy wszystko, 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 wszystko tutaj otwieramy. Ja Was oczywiście zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmów, o zostawianiu komentarzy. No i dziękuję Wam bardzo oczywiście z góry za to serdecznie, za łapeczki, za podbicia, za komentarze. Witam wszystkie nowe osoby na kanale. Dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Ja tak się bujam, żebyście <laughs> dobrze mnie widzieli, którzy tutaj się wyświetlają. Buziaki, serducha, uściski dla moich wspierających. Dziękuję Wam pięknie. Staram wstawiać się dla Was odcinki wcześniej jako taki bonus dla wspierających. A tymczasem borem lasem, moi drodzy, moi drodzy. A więc tak, tu mamy liście sałaty. Dobrze, dobrze, proszę bardzo, proszę serdecznie. Tutaj sobie jeszcze sałateczkę dokroimy. Tutaj skrzynka już jest pusta, a kosz znajduje się nie wiadomo gdzie tu. <laughs> No, także zaraz tak, tutaj mamy bułeczki, tutaj to wiecie co, tak, bułeczki sobie już cyk, cyryk, cyk tutaj naszykujemy, żeby już mieć pięknie, wszystko ładnie. Czy ja to tak tutaj, kurczę, musiałabym to jakoś inaczej, o, tutaj sobie zrobimy sałatę, tutaj damy górę, tu damy dół, tu damy górę, tutaj damy dół, tutaj damy górę, no i klasa. I na razie, słuchajcie, myślę, że nam wystarczy. Mięsiwko sobie też przełożę tutaj. Myślę, że na razie jedno opakowanie wystawimy sobie i pójdziemy do komputerka. Zobaczymy, słuchajcie, co tam nowego dla nas mają. Rynek. A, kubki do napojów ja odblokowałam, 30 kubków. To myślę, że nam, słuchajcie, te 30 na dzisiejszy odcinek wystarczy chyba, co? Bułki mamy, mięso mamy, papier mamy, ewentualnie tą sałatę bym jeszcze domówiła, także potwierdzamy zamówionko. No i pierwszy raz będziemy robić napoje, moi drodzy, to tutaj, no to pewnie będzie tak samo, że stawiamy, a nie, to lody, sorry, stawiamy kubeczek, klikamy, Jezu, już nie chcę, stop.
Jak to się wyłącza? O, dobra, samo się wyłącza. I tutaj lód. No, czyli słuchajcie, identyko jak w fast food simul... A co tu mi się takie karteczki? Jak kroić warzywa, jak złożyć burgera i jak używać sosów. O, takie samo jak w fast food, nawet są takie same pojemniki na sosy. Nie, no po prostu to jest szok. Szok i niedowierzanie. Dobra, co tak? Liście sałaty, ale to może otwórzmy. A nie, to nie są liście sałaty, to są kubki. Jejku. I tu pewnie jest napisane, jak my to mamy, słuchajcie, używać. Ale my doskonale wiemy, jak używać, tak? Bo my mamy doświadczenie już z innej restaurant. <laughs> Także spoko, na luzie, nie musimy oglądać. I teraz tutaj liście sałaty, także myślę, że do lodówki. Muszę pamiętać o tym, żeby tutaj panu zamykać drzwi i sobie może też, żeby było bezpieczniej. No i tyle. No i tyle, moi drodzy. Idę, może wstawię już kotlety do smażenia i pójdziemy otworzyć nasze wrota, naszą knajpkę. Po cztery, bo słuchajcie, ja tutaj jeszcze tak nie umiem. Zresztą to smażenie kotletów to mi w fast foodzie też nie zawsze wychodziło, czasami się spaliły, no, ale będzie wszystko dobrze. Kurczę, do 75 ja tutaj robiłam to wysmażenie górne. Czy do 8? Dobra, zróbmy tak. Okej. Okej, no i zobaczymy. Weźmiemy sobie tackę. Jak to nam tutaj pójdzie. I zaraz pójdę otworzyć. A następnie pójdziemy chyba usmażyć jeszcze z 4 kotleciki. Czy ja to dobrze zrobiłam? Bo nie pamiętam totalnie. Słuchajcie, chwilę nie nagrywałam tej gry, ale tu już mamy na zielono, czyli ok. No, dobra. Spróbujemy na stówę zrobić ten dół. Ok. Ok, czyli nawet jeszcze... O, patrzcie, tutaj ta góra jest... No, kurczaczki pieczone, widzicie? Tutaj ta góra mogłaby być dosłownie 2 sekundy dłużej. Dobra, lecę. Lecę otworzyć. No, pokaż. Pokaż, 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 gdzie to się open. Open, open. To lecimy. Lecimy, lecimy. Jest otwarte. I ja jeszcze chyba wrzucę tutaj z 4.
Kotlety. 3, 4, a resztę sobie schowamy. Chociaż tutaj tylko jeden został. No i nie wiem, co robić. Dobra, no nic, czekamy. Zanim tutaj ktoś... O, idzie już, kurczaczki pieczone. Nie wiedziałam, że oni tak szybko przyjdą. No nic, poczeka pani sekund 8 dosłownie. A ja tak na o 7, o 70, 80. <laughs> Dobra. Dobra. 83. I tutaj też 80. No, tak. Pi razy drzwi. Dzień dobry, witam. To pan, I'm sorry, akceptuj. Tacków sobie nie rozłożyłam, tacek sobie nie rozłożyłam. O nie, najgorzej. Dobra, 3 tacki. Tu mamy paragonik, dobrze. I idę zobaczyć teraz tutaj. Dobra, tutaj już te, no tak do stówki postaram się, żeby te dolne były tak mniej więcej. Dobra, nawet byśmy mogli tą górną tak do 85, wydaje mi się, smażyć. Dobra, bułka, jeden kotlet i 3 sałaty. Raz, dwa, trzy, na bogato. <laughs> Raz, dwa. Ej, raz. To już wszystkie położyłam? Chyba tak. Zawiń. Dobra, a pićku pan nie chce? Nie. Pićku pan nie chce, no to nie. Trzynastka. Trzynastka, trzynastka. Gdzie jest trzynastka? Tak tu... A, pan przy... Oki. Coś się wydarzyło, to nie jest taka ilość... A, bo ja nie wzięłam od razu 3 do łapek. Tutaj nie bierze się od razu 3, tylko po jednej na to wychodzi. Oj, oj, oj. No trudno, dobra tam. Trudno się mówi, no. Co pan królik, <laughs> że na sałacie panu zależy. O, idzie pani. Czy ja tu mogę przeskoczyć? O, ptasiur. Boże, nienawidzę ptaków, aż mi normalnie zatrzęsło i gęsiej skórki dostałam. Dobrze, witam serdecznie.
Hi.
Dzień dobry, hej. Ona chce 2 listki sałaty, ale już wiem, o co chodzi. Już wiem, jak tego, słuchajcie, dokonać, jakże trudnego wyzwania. A Jezu, i 2 kotlety, dziewczyno. Dwa liście sałaty, 1 i 2. O, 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 o. Dobra, i ona też nie chce napoju. Dlaczego? A ja bym chciała jej dać. I co? Za darmo nie, za darmo nie ma, nie ma, nie ma. Usiadłaś koło pana? Tak, też patrzy przez... A pan już poszedł. Pan był zawiedziony.
Nice.
Nice. Pan był zawiedziony, ale hajsik zostawił. Dobra, no Boże, co mnie tu pcha? Znowu pcha w tych grach. Okej, tacuszkę sobie odkładamy z powrotem tutaj. Pięknie, ładnie. Idzie pani i ja myślę, że te kotlety Trzeba będzie dosmażyć, wiecie? Przynajmniej tutaj sobie wyłożę tego jednego. Idzie już pani? Idzie. Witam serdecznie w Burger Kaś. Czym mogę służyć?
Hello.
Hello! Okej. Tutaj taki skromniutki burgerek, bułka i jeden kotlecik, jak tutaj mamy, okej. Może mi się uda nawet go zawinąć, zanieść na tackę. Jejku, idą ludzie, idą, idą, idą. A ja nie mam już za wiele kotletów, ten będzie piąty. Poczekajcie, bo tu już trzeba 90, to już trzeba przełożyć. Kurczę, zobaczymy, czy nie będzie źle usmażony.
Hello.
Siódemka. A gdzie jest siódemka? No to ja się tutaj... O, jeszcze się gubię w tych stolik.
Wow!
Ło, jaka szczęśliwa. <laughs> Słyszeliście ją? Dobra, daj mi tackę. A, kurczę, za długo przetrzymałam tą górę. Za długo. Tyczkę za długo. Chociaż, o, widzicie? Git. Git majonez, moi drodzy. No nic, idę przyjmować. A co to tak w kapturze? To nieładnie tak wchodzić w kapturze do restauracji. Okej, tutaj mamy bułeczkę. Kuźwa, 3 kotlety? Czy jego Bóg opuścił? No szanujmy się, ej. Ja pierdykam, no to ja muszę to smażyć. No to nie ma innej możliwości w ogóle. Jedna sałata. A dlaczego oni nie chcą napoi? Czy ja w ogóle muszę zamówić te... No nie, no bo mi leciały. Dobra, to nie. 18. To będzie gdzieś... Nie wiadomo gdzie. Nie wiadomo gdzie. Pan zakapturzony, proszę se... Wow, jaki szczęśliwy. Super, brawo. <laughs> Tacka. Wyrzucamy, tu odkładamy. Okej, idzie pani. No ciekawa jestem, ile będzie chciała kotletów. Mam nadzieję, że nie 82.
Hello.
No, otwórz. Raz, dwa, trzy. Dobra. Przyjmiemy zamówionko. Jeden kotlet pani od nas tutaj chce. Super. Okej, no to lecimy. Jeden kotlet tutaj i dwie sałaty. Raz i dwa. I raz i zawijamy. Dobra, Jezus, idzie jeszcze chłop. Dobra, idę zobaczyć, słuchajcie, jak nasze kotleciczki. Trzeba je będzie...
Hello.
Hello, już do pana idę. Jezus, to przykładaj szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, już do pana idę. A tutaj, tak, przyjmę zamówionko i 21 mamy numer. To tutaj jest, tak. Proszę bardzo, proszę <laughs> serdecznie pieniąż.
Wow!
O, awans! Jej! Super! Ciekawe, co dostaniemy nowego. Dobra. Tu, tu, tu. Mam nadzieję, że się nie spaliły, proszę. Please.
Okej, jest okej. Dobra, biorę. Jeszcze tyczkę poczekam. Stóweczka i stóweczka. Idealne są, moi drodzy, idealne. Dobra, tutaj bierzemy tak bułę dla tego pana jeszcze. Jeden kotlet, jedna sałata. Zawijam. Ciekawe, czy ktoś jeszcze czeka. Nie. Dobra, ale my tutaj mamy paragonik, 19. To tutaj pan sobie siedzi. Proszę serdecznie.
Nice.
Smacznego. Nice. I gdzie są jeszcze pieniążki dla mnie? Tu, no. Tak pamiętałam, że gdzieś powinny być i nawet dostaliśmy napiwek. Okej, pani też tutaj już wyszła, mam nadzieję, że zadowolona. Napiwek dostaliśmy, więc... O, tutaj jeszcze są kosze, no super. Więc zadowolona, skoro napiwek nam dała, która to jest godzina 20. Pani idzie, na razie nie dosmażam.
Hello.
Hello, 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 jeden burger. Dobra, okej, okej, okej. I mamy z mięskiem tylko. No, nie będę chyba dosmażać. Kurcze pieczone. Czekajcie, bo nie dałam tego. Góra, spód. Spód, mięso, góra. Zawijam i ona bez dodatków. Dziwi mnie to, że nikt nie chce napoju. Chyba że od kolejnego dnia to będą chcieli. Mogę tu pani tak podać? O, mogę, okej, wow. <laughs> Wow, wow, wow. Wiła, wiła. Dobra, pieniążek for me. For kosz papierki i tacuszka leci nam tutaj. Dzień dobry. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Już robię dla pana burgera i tak papier, bułeczka i chyba dwa, nie, jeden kotlecik, ok. Dobra, zaraz będzie 21, dwie sałaty. Raz, dwa, zamykamy, a czy przykrywamy, zamykamy. Dobra. Nie wiem, czy ktoś jeszcze przyjdzie, czy nie. Tutaj jest, proszę, stolik numer... Stolik 11, proszę pieniążki tutaj zostawić. Witam, zapraszam, do widzenia. Kup se trąbkę. Dobra. Wydaje mi się, że już nikt nie... Proszę serdecznie, niech pani wyjdzie. No, czyli tak naprawdę jeden kotlet nam tylko został, więc spoko. Nie zabrakło nam, nie zostało jakoś bardzo dużo, więc myślę, że tak idealnie. Zjadł już pan? No szybciej, szybciej. Kochanieńki, może ja sobie skoczę już posprzątać. Sałatę odłożyć. Chyba tutaj też nam to nie przetrwa to mięso, z tego co pamiętam. Bułki mogą zostać i na kolejny dzień już sobie może porozkładam serwetki. Dobra, dogrywam.
Dogrywam, słuchajcie, drugą część odcinka. Widzę, że chyba się nie zapisało to, co mieliśmy w pierwszej części, ale słuchajcie, otwieramy sobie jeszcze raz. No, niestety musiałam przerwać nagrywanie, no i nie miałam możliwości zapisania gry, ale sobie po prostu przegramy jeszcze raz ten dzień. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieć tego za złe. Chwila, moment, tą bułkę tutaj. No, wskoczył nam czwarty poziom wcześniej. No i ten, no i słuchajcie, zaraz nam wskoczy jeszcze raz. <laughs> I co? I tyle, nie? Zaraz nam wskoczy jeszcze raz, czyli tak naprawdę zaczynamy to samo, ale mogą być inne zamówienia. Dobra, i teraz tak, na szybkości. Tutaj mamy te tacki. Tutaj od razu sobie otworzę. Raz, dwa, trzy. I teraz przynajmniej może, nie mówię, że na pewno, lepiej uda nam się usmażyć te kotlety. No i te kubeczki, tak, musimy kupić kubeczki raz i ja tą sałatę jeszcze kupowałam i no i tak samo, zrobimy takie same zamówionko. Nie, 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 nie. No tak, dobra, tak się wychodzi. I jak to te nasze kotlety po 83. Czekaj, tu jeszcze może tyczkę. Dobra. I tutaj. <laughs> Dobra, cio. Czekamy, czekamy. Jak dzisiaj nam pójdzie z tymi kotletami. Niech się robią i zaraz po tej pierwszej partii pójdziemy sobie otworzyć sklep. Słyszę, że dostawa już przyjechała. <laughs> Nie chciałam, wiecie, jakby usuwać tamtej części odcinka, bo mi się naprawdę bardzo fajnie nagrywało. No, do 100, tam do góry. Dobra, biorę już. Tutaj też już biorę, tutaj też już biorę i no tutaj też już biorę, bo mi się naprawdę bardzo fajnie tamtą część nagrywało, więc po prostu przegramy sobie jeszcze raz dzionek. Okej, dobra, otwieram. Open, open, open. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i ja idę tutaj kłaść kolejne burgery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu już chyba nic nie. Aj, dostawa, zapomniałam iść po dostawę. Ojej, ojej, dobra, czekajcie, popatrzę sobie, jak jest tutaj 42, to może szybko wyskoczę, chociaż zabiorę sałatę. Położę ją sobie na razie tutaj i idę po packę. <laughs> Okej, dobra, słuchajcie, zdążyłam na luzie. I teraz muszę pilnować. Jezu, no pilnować, a... <laughs> Nie, mówię, że muszę pilnować, a patrzę po prostu jak sroka w gnat. Ej, no a ten Kasia? Ja pierdzielę, weź, nie. Dobra, miało być lepiej niż w pierwszej części odcinka, a tu będzie chyba jeszcze gorzej, no. Cholipka jasna.
Chyba od 110 już będzie nam na żółto świecić, tak mi się wydaje. Dobra, biorę, biorę, biorę i biorę. No trudno, tak będą te kotlety na ten moment wyglądać. Mamy już pierwszą klientkę. Dzień dobry, akceptujemy zamówionko. Tacek oczywiście nie rozłożyłam. Kubków od pana dostawcy również nie odebrałam. No przepraszam bardzo, będzie musiał pan chwilę zaczekać. I mamy tak, bułka, jedno mięsko i dwie sałaty. Jedno mięsko, raz, dwa. Tu mamy górę, zawijamy, bierzemy. O, idzie kolejna pani i tutaj pod szesnastką. Szesnastka jest tam pod oknem chyba, nie? Tak mi się wydaje. Nie? Gdzie jest szesnastka? Gdzie jest szesnastka? Jezus, ja błądzę. Gdzie ona? A tutaj! Boże, tak się schowała tutaj za tym, no za tą kolumną, za tym słupem.
Nice.
Nice. Dobra, super, że nice. Okej, i mamy teraz kolejne zamówienie. Tu jest jedno mięsko i trzy sałaty. Dobra, tutaj. Raz, to trzeba pojedynczo, chyba że weź wszystko, nie, weź jeden albo weź wszystko. Trzeba przykryć górą, żeby o tym nie zapomnieć. No i lecimy teraz pod czwórkę, a czwórka jest tutaj. Proszę bardzo, proszę serdecznie, pani zadowolona, a ja idę wyjąć z busa kubki, żeby pan mógł już sobie odjechać i mógł jechać dalej, słuchajcie. O, wspaniałe, powiedziała. Do kolejnych restaurant. Dobra. Otwórz. Okej, kubeczki raz, dwa, raz, dwa. To do kosza i już do pani idę.
Hello.
Hello, jaka urocza w ogóle. Okej, dobra, poproszę paragonik i mamy, o, tylko z mięskiem. Okej, mięsiwko raz, górna bułeczka dwa, zawijamy. Ona, słuchajcie, nie zdąży jeszcze dojść do stolika. Patrzcie, a ja już idę z burgerem. No, czy to nie jest rewelacyjna restauracja? Proszę bardzo.
Wow!
Ależ zadowolona dziewczyna, no rewelacyjnie, rewelacyjnie. Dobra, tacka raz, tutaj też już powinna pani być po... Aha, no bo ona za tym słupem tu była. No, drugi raz, słuchajcie, czy ja mam déjà vu? <laughs> Mamy drugi raz poziom czwarty, awans na poziom czwarty. Nie miziam tego ptaszka, bo ja nie lubię takich zwierząt. Przepraszam. No i co? Gdzie są ludzie? Tu mamy 5 kotletów. Ten jest do wyrzucenia. Dobra. A tylko pamiętacie, w poprzedniej części było tak, że ktoś chciał burgera z 3 kotletami, więc no nie wiadomo, czy smażyć, czy nie smażyć. Otwórz, wezmę jeszcze 2, usmażę, a to schowam do lodówki i myślę, że tą sałatę też możemy do lodówki schować. Czy ktoś idzie? Idzie pani. Dobra, to ja przyjmę zamówionko.
Mam nadzieję, że mi się te kotlety tam, hello, nie spalą. Okej, tu, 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 tu. I szybko lecę po packę, łopatkę. Nie, jest luz, słuchajcie. Jest luz. Poczekamy tak do tych 85. No. O, i przewracam. Dobra, dajcie mi jakąś tutaj tacunię i będę czekać, czy nie będę czekać? Może zrobię pani burgerka zamiast czekać, chociaż go zawinę, zaniosę na tackę i wrócę zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Dobra, poczekam już, słuchajcie, poczekam, bo mi szkoda tych kotletów, a myślę, że to powinno szybko się zrobić i nie będzie musiała pani za długo czekać. Dobra, tak zabierzemy i bierzemy. Dobra, okej. I już do pani lecę. Stolik numer 16, to on jest chyba tak tu, <laughs> za tym słupem, Boziu.
Nice.
Ej, ale jeszcze tutaj skądś nie wzięłam kasy. Chyba tutaj gdzieś. Tu, dobra. Napiwek dostaliśmy. Już do pani idę. Kotlety chyba wszystkie zdjęłam z pieca, mam nadzieję. Dzień dobry. O, ona chce kolę w kubeczku. No w końcu, no w końcu. Dobra, najpierw zróbmy burgera. I to jest tak, jedna bułka, trzy sałaty, jedno mięso, o to mi chodziło, ale też jedna bułka. Raz, dwa, trzy, góra, zawijamy. Słyszę, że ktoś tam jeszcze przyszedł. Dzień dobry, witam serdecznie, przyjmuję. I teraz napoje, napoje, napoje. Tutaj. Kubek bez lodu i diet cola, diet cola, kubek bez lodu, diet cola. Make your first soda. O, widzicie, jakie mamy osiągnięcie piękne. Dobra, i to samo kończy nalewać, nie musimy nic klikać. 14, gdzie 14 pod oknem? Tak. Proszę bardzo, jest pani naszą pierwszą klientką, która zamówiła u nas napój, także nie zasługuje na ten poziom wydajności i jakości. Zasługujesz, kochana. No co ty, ja chciałam właśnie powiedzieć, że dostaniesz od nas talon na kolejny darmowy napój. <laughs> Dobra, teraz dla pana serwetki. Raz, znaczy dla pana nie serwetki, tylko dla pana będzie burger z mięsiwki. Burger? <laughs> Burger z mięsiwkiem. Dobra, i pan też chciał jakiś napój z tego, co ja tam widziałam. I idzie kolejny, ale super! I kubek, i energy, hey, energy jolt.
Hey.
Dobra, ja tu sobie przyjmę od pana zamówionko. Pan nie chce nic do picia, dobrze.
Okej, proszę bardzo, 15 i pan siedział tutaj. O, okej. Wow, super! I pan chce tylko burgera, z tego co mi się wydaje. Dwa mięska, dwie sałaty. Czyli tak, mogę tak? Raz, dwa, mogę, dobra. A, czyli mogę raz, dwa w ten sposób, okej. Dwa mięska, dwie sałaty, stolik numer 12 i... Ale ja chyba nie muszę mu tego paragonu. A dobra, gdzie on jest? Tu. Dam już, niech będzie. Stolik numer 12 to jest pod oknem. Proszę bardzo. I gdzieś powinnam zebrać chyba kasę, aczkolwiek znowu nie wiem gdzie. Dobra, pan już tutaj odchodzi, to od niego jeszcze zbierzemy. Pieniążki for me, taca. Ej, no nie wiem, wydaje mi się, że jeszcze ktoś, no tutaj pani wychodziła. Czy ja już od niej zabrałam? No nie, no właśnie. A nie mogę tak tacy i tacy. To czekajcie, położę sobie na razie tutaj. No. O, i teraz dwie mogę zabrać. Dzień dobry, już do pani idę, już lecę, już podskakuję w podskokach na jednej nóżce. Dzień dobry. Mamy akceptuj i coś tam chyba dwa kotlety będą, tak? Tak, dwa kotlety <laughs> i dwa razy sałata. Ej, dwa ostatnie nam zostały, ale jest 21, więc chyba nikt nie przyjdzie w ogóle. No, ej, to byśmy po prostu wszystko wykorzystali na maksa. Rewelacja. Nic by nam, słuchajcie, nie zostało do wyrzucenia. Proszę bardzo serdecznie, smacznego, kochana.
Wow!
Uhuhu. Uhuhu. Jeszcze się tu rozejrzę, popatrzę, czy gdzieś pieniążki nie leżą dla mnie. Tutaj powinny być i są. Dobra. O, nowa zawartość dostępna, nawet na 5. poziom wskoczyliśmy. Ej, super. Super, super. Ciekawe, co tam nowego dostaniemy, ale to się... Gdzie ja z tym idę? To się dowiemy na koniec odcinka. Dobra, to już tacki możemy w sumie tutaj. Możemy też sobie zacząć sprzątać. Sałata, ale jeszcze bym od razu może ją tutaj... A, więcej nie możemy, dobra. Na razie wszystko trzymam tutaj w tej lodówce, póki mi się mieści, a potem będziemy w chłodni trzymać te zapasy. No i dobra, pani już zjadła? Tak, pani już zjadła, czyli ja biorę pieniążki. Ile mamy? 832. To wyrzucam, tackę odkładam. Ok, no i wsio, moi drodzy. No i chyba wszystko. Close i idziemy do auta.
Zakończ dzień, przytrzymaj. Trudność pracownik, łączna liczba klientów 8, bezproblemowo. Co? Tylko 5? Bezproblemowo? I odblokowaliśmy chyba majonez i ogórki. Zapisz i kontynuuj. Udało się. No super, dobra, czyli mamy majo i ogórki jako nowość, to wypróbujemy to sobie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Zachęcam do zostawienia łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.